Siema, dzisiaj kolejna recenzja tytoniówki, yy, ponieważ ostatnio chciałem się delikatnie przerzucić na właśnie takie smaki, ale szukam takich smaków, które nie są typowo tytoniowymi, tylko z jakąś delikatną domieszką czegoś, czegoś yy, no, no, różnorakiego. A dzisiaj będzie New seven Smoke Cherry Cigar, czyli mm, wiśniowego cygara, taki smaczek, zawartość, zawartość nikotyny sześć miligramów, kolor likwidu taki żółtawy. <clears throat> Wziąłem go dlatego, że lubię smak wiśni, a że jako chcę przerzucić się do tytoniówki, to myślę, że to jest dobra alternatywka. Zobaczmy, jak pachnie. No i tutaj na pierwszym planie czuć to precelkowy taki zapaszek. <clears throat> Bardzo słony zapach. Może to dziwne, no ale właśnie tak to wyczuwam. No i delikatna, bardzo, ale to bardzo delikatna i słabo wyczuwalna nutka wiśni. Więc, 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 no zobaczymy, jak to będzie w smaczku. <clears throat> Palę, papuję na baterię Vision Spinner dwa, napięcie trzy i osiem wolta i parownik Vision Vapros zero. Tank, nowość. No, zobaczmy, jak to dymi. Kopci bardzo fajnie. E, jeśli chodzi o smak, no to w smaku mamy delikatne podobieństwo do zapachu, e, ponieważ czuć tutaj tytoń na pierwszym planie, ale przebija się nutka wiśni. Przebija się bardzo, ale to bardzo delikatna nutka wiśni, czyli w teorii możemy uznać go jako płyn typowo tytoniowy z bardzo, ale to bardzo delikatną domieszką czegoś. Ja osobiście do tego likwidu dolewam sobie jeszcze likwidu wiśniowego, żeby podsycić trochę ten smak. Ale ogólnie myślę, że naprawdę spodoba się to miłośnikom, którzy lubią typowo klasyczne tytonie i chcą poczuć coś delikatnego, <clears throat> coś takiego niekonwencjonalnego, rzekłbym nawet. No i tutaj jest właśnie taka bardzo, ale to bardzo delikatna wisienka. Mogłem, że jest nawet słabo wyczuwalna, ale jest naprawdę, no liquid jest fajny, choć jednak mogłoby czuć tutaj było bardziej więcej tej wisienki.
Dlatego też ocena tego liquidu to będzie, myślę, cztery i pół na sześć, bo no jest bardzo fajny, lecz no ja osobiście, jak już wiecie, tytoniówek typowo nie za bardzo toleruję, mój organizm przynajmniej. Dlatego Cherry Cigar dostaje cztery i pół, no bo jest fajny, zapach ma świetny, taki jaki lubię, z U S A Mix. <clears throat> Przepraszam, z Marlboro. O, to było Marlboro, nie U S A Mix. Poprawka, poprawiam się oczywiście grzecznie. No i cóż, więcej o tym liquidzie nie powiem. Typowa tytoniówka z delikatną, bardzo delikatną domieszką wiśni. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji kanału, do sklepu i oczywiście na fanpage na Facebooku. Cześć, trzymajcie się, do następnej recenzji.